Jutro rozprawa jest, ja jestem oczywiście jako oskarżony, bo tutaj mnie państwo pomówili po prostu. I komendant mnie pomówił, i pani Woluk mnie pomówiła, i burmistrz. Jak możecie niszczyć moją rodzinę? Jak możecie twierdzić, że ta fałszywa, nieprawdziwa umowa dzierżawy jest świadectwem tego, że pani miała prawa do tego gruntu, że prawnie mnie oskarżyliście i ukaraliście tysiące złotych grzywny za próbę wejścia na dzierżawione podwórko. Jak ludziom spojrzycie w oczy? Mówię teraz do sąsiadów, do sąsiadki. Co z was za ludzie są? Niech się cała Polska dowie, jak Polak kocha drugiego Polaka. Co potrafi zrobić ktoś pazerny, zawistny, bezczelny. Jak ma się znajomości, że można ukarać niewinnego człowieka za wejście na dzierżawioną posesję, której, która nigdy nie była dzierżawiona. Za bezpodstawne wezwanie policji partnerkę pięćset pięćdziesiąt złotych. To są pieniądze dla moich dzieci. Zabieracie moim dzieciom pieniądze, bo to nie mi. Ja tylko jeden pracuję ciężko na to, co mam. Ja nie kradnę, czy tam nie wiadomo co. Ja jestem naprawdę zwykłym, przeciętnym obywatelem, który też popełniał czasami błędy. Ale wy składaliście tutaj, panowie, przysięgę i jej nie dotrzymujecie, bo ważniejsze są rozkazy komendanta, który jest kłamcą i cały Rzepin wie o tym. Burmistrz się zachowuje, jak się zachowuje. Ten naprawdę, yy, nie wiem, jakie zachowanie. Siedział tam mój syn, siedmioletni, naprzeciwko pana. A pan takie zachowanie. Radni na skargę odpowiadają, że bezzasadna jest. Takie zachowanie, czyli jest chyba normalne. Nikt nie chce słuchać, bo wszyscy są nastawieni przeciwko nam. Przeciwko mojej rodzinie, która wam nic nie zrobiła. Ja naprawdę, ile się mo- mogłem, to zawsze każdemu pomogłem, a tutaj naprawdę siedem miesięcy traumy, naprawdę stresu, nie wiadomo czego, zafundowane przez was, przez urzędników, przez radnych, przez burmistrza, przez policję, przez panią Woluk. Kłamiecie. Nie wiadomo co piszecie, że jakoś y, pani Andrejczuk była. Ja mam cały film.
Nie ma, pani Andrejczuk. Piszecie takie bzdury, że komendant najpierw powiedział mi, prokuratura pisze, później pisze mi Gorzów co innego, że pan tylko chciał mnie poinformować. Wy się gubicie w tym, co mówicie. Wy po prostu już się tak przyzwyczailiście do łamania przepisów i prawa, że czujecie się bezkarni. I już popełniacie błędy, bo nie pilnujecie siebie. Bo wiecie i tak, wyjdzie, ujdzie nam to na sucho. Ale ja będę dążył, żeby właśnie było na odwrót. Żeby więcej taka sytuacja się nie powtórzyła. Żebyście wiedzieli, że zostaniecie ukarani. Bo jesteście tacy sami jak my, a nie lepsi, czy bezkarni, czy prawo was nie obowiązuje. A komendant był zakłamany i jest zakłamany. I żeby jego rodzina o tym wiedziała.